Moją nową piszczałkę. Przyjechał po mamę i ją ściga. Test w szkole do dziecka. Lodu, mam nadzieję, że nie w celach konsumpcyjnych.
Dzień dobry!
Hej, cześć. Jesteśmy na śniadaniu. Wyjątkowo w trójkę, bo dziewczyny zaspały, można powiedzieć. Mamy obok szkołę. Jeśli tak jest szkoła, to znajdziemy owsiankę ryżową, czyli jok. I właśnie zamówiliśmy. Ba- z czego ja się bardzo cieszę, bo uwielbiam tą zupę na śniadanie. Grzegorz będzie pierwszy raz próbował. No i tyle. Dzisiaj chyba zostajemy tutaj.
Kierując się na południe, zaintrygowała nas budka z jedzeniem i postanowiliśmy się tutaj zatrzymać, żeby coś przekąsić.
W oczekiwaniu na jedzenie chciałam Wam pochwalić się zakupami. Byliśmy w Wielkim C w markecie i wiecie, na słowo honoru bierzemy też, wzięliśmy, wzięłam zabezpieczenia do roweru. Dwa. I chciałam Wam pokazać moją nową piszczałkę. Hello Kitty. To kosztowało piętnaście złotych, a każde zapięcie po tam dziesięć, dziesięć złotych, jakoś tak. Wjechało pierwsze danie. Mariusz, czy ty wziąłeś sobie wieprzowinę?
Ja poprosiłem kurczaka.
Ja wziąłem wieprzowinę.
A to może jest dla ciebie.
Pewnie tak.
No to to jest wieprzowina Grzegorza z tajską bazylią na ryżu z ogórami. Teraz przyszło moje danie. I ja wzięłam kurczaka z grzybami. I nie wiem, muszę spróbować. Ale to dobre. Widzę kawałki czosnku, jest sporo chili, jest tajska bazylia. Mmm, ale wspaniałe.
Słuchajcie, zatrzymaliśmy się na chwilę przy takim sklepiku. Właściciele już nas bardzo poru, po, po, polubili i, i teraz nam pokazują e, tutaj swoje włościa. I kwiatki, i zwierzątka, i pana jak wyplata koszyk.
Mamy teraz przerwę i spijamy kole, e, mamy też łakocie. Oj, chyba mi tak nastrał. No dobra. W każdym razie, no gdzieś... Chciałam wam powiedzieć o...
Ptaku, który nasrał mi na palec.
Nie, chciałam wam powiedzieć o tych torebkach. W nich y, zakupiliśmy smażone banany. Te torebki, jak teraz zauważyłam, wiecie co, to są chyba jakieś mm, kartki, znaczy to są na pewno kartki i one są sklejone.
Ja mam wrażenie, że no tutaj korektorem <laughs> to po prostu z chaty ktoś wziął sobie kartki i zrobił z nich torebki. Ale, ale max. No.
Każda jest inna, bardzo oryginalna.
Tutaj szlaczek, nawet ocena, więc to może był jakiś test w szkole do dziecka. <laughs> Nieźle. Tak, a bananów wam nie pokażę, może tylko tyle, bo no wam obsraną dłoń.
Ja wam pokażę.
To pokaż. To są smażone w całości banany w cieście kokosowym.
A jak dobre, jakie do... jak dobrze smakują.
Kokosowe niebo w gębie. Mhm.
Mmm, niam, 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 niam.
Dystrybucja lodu, mam nadzieję, że nie w celach konsumpcyjnych, bo z deka brudny. No chyba niestety kupa jest też na tym lodzie.
No miejmy nadzieję, że nie będziemy tego pić.
A zresztą, co nas nie zabije, to nas wzmocni. Po co komu hak holowniczy? Po prostu można usiąść na drążku od wózka. Słuchajcie, jaki numer. Mariusz stwierdził, że jest głodny i skręciliśmy z głównej drogi, którą jechaliśmy. Po prostu w bok, w lewo, bo zaraz przy drodze jest restauracja i mama nam się zgubiła.
I teraz oczekujemy. Mariusz wyjechał po mamę i ją ściga. Po prostu ona nas chyba nie zauważyła, jak skręcamy, a jakoś tam... No, nie byliśmy jakoś mega rozproszeni. No nie wiem, dziwne, dziwne rzeczy. Może mama bała się, że nas straciła ze swojego widoku w pewnym momencie i zaczęła nagniatać i Mariusz musiał ją gonić. Hit, ale widzę, że właśnie jadą. Jest, jest mama. <laughs> Jesteśmy w naszym dzisiejszym, dzisiejszonocnym <laughs> przybytku. Bardzo fajnym zresztą. Tak naprawdę wzięliśmy go już dlatego, bo po prostu zrobiło się ciemno, a poza tym jesteśmy nad morzem i mm, bardzo fajne warunki tutaj są. Jest nawet basen, mamy swój balkon, więc naprawdę żyć nie umierać. Powiedziałam, ile kosztuje? Chyba nie. siedemset batów to kosztuje. I, i tyle. Mieliśmy um, taką szansę, żeby piętnaście kilometrów temu spać w innym przybytku, troszeczkę takim bardziej ekonomicznym i podstawowym, ale stwierdziliśmy, że damy radę i tak oto dzisiaj zrobiliśmy pięćdziesiąt kilometrów, a zamierzaliśmy tylko trzydzieści. No dobra. Byłoby tyle? Tyle na ile. Pewnie jeszcze gdzieś wyskoczymy wieczorem na może szejka owocowego, ale nie wiem, czy będziemy jeszcze to kręcić, więc ja już się z wami żegnam, my się z wami żegnamy i widzimy się jutro. Cześć! Słuchajcie, zamówiliśmy e, rybę, to jest Red Snapper i to pewnie